Witam was w moim pierwszym let's playu gry Minecraft. Zróbmy sobie nowy świat. Ja zająłem już 4. Pewnie większość z was zna już tą grę. Świat nazwijmy sobie po prostu World. Byłem już tak w połowie filmiku przed chwilą, ale się coś przestało nagrywać, nie wiem dlaczego. Trwa jakiś czas, może się wszystko nagrywa dobrze. A więc małe cięcie. Dobra, teraz się wszystko nagrywa. Może po prostu co jakiś czas robić cięcia w narracji, nic wielkiego. Idziemy po drzewo. Co? Idziemy po drzewo? Że jak? To teraz możemy małe cięcie. Okej. Mam nadzieję, że potem znajdę jakiś sposób, żeby nie musieć robić cięć co 40 sekund, bo to będzie dosyć irytujące jak dla mnie. Ogólnie filmy wychodzą co na 10 minut na razie, tak więc będę robił cięcia co minutę. Mam nadzieję, że wystarczy. Co tu więcej mogę powiedzieć? Chyba nic. Może tylko, że... Może to, że jestem nowy w ogóle na YouTube. Pierwszy raz nagrywam jakieś filmiki, w których coś gadam. Tak więc mam nadzieję, że mój głos jest dosyć nośny dla was. Jeśli nie chcecie, to po prostu nie oglądajcie kogoś, kto ma taki głos. Nieważne. Tniemy drzewo gliną. Raczej klejem. Dobra, no to teraz małe cięcie. Okej, kolejny komentarz. Robimy sobie teraz trochę desek. Nawet nie wiem, jak oni mogą w tym craftingu robić z desek drewno. Tak w rękach. Ta, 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 ta. Albo kij jest desek. Tak niczym, w ogóle niczym. Gra jest trochę dziwne. Wągiel. Ta, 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 ta. Komentarz na żywo nie jest, ponieważ robię wszystko, żeby tylko nagrywać filmiki, a jeżeli nagrywam na żywo komentarz, to wychodzi straszny szum. Ale te wszystkie filmiki na YouTube zaimponowały mi i pociągnęły po to, żeby nagrywać własne. Tak więc jedziemy z tym koksem.
Jedziemy po zioło. Dobra, małe cięcie w narracji i już po cięciu. Dobra. No to po prostu program mi nie przyjmuje, że jak nagrywam jakieś 10 minut cały czas narrację. Nie wiem dlaczego. Ale to już nieważne. Mam nadzieję, że filmik dosyć dobrze wyjdzie. Postaram się wrzucać często filmiki, ponieważ chcę mieć jak najwięcej widzów. Co tu więcej można powiedzieć? Chciałbym was też zaprosić na kanały różne, które ja osobiście polecam. Znajdziecie linki. W ogóle w moich subskrypcjach jest kilka kanałów, które też warto śledzić według mnie. Moment cięcie narracji, potem powiem nazwy tych kanałów. Okej. Pierwszy z nich pewnie każdy zna. Jest to kanał JJayJokera. A jeżeli nie, to trudno. Myślę, że bardzo śledzić jego filmiki, ponieważ nagrywa on filmy dłuższe niż 20 minut przynajmniej, często 40 minut nawet. I ogólnie następnym graczem jest MinecraftPL, zwany również CTSG. Link także będzie w opisie. Następny z kanałów, których polecam, to Dzunior i Zaha. Równie bardzo śmieszni są i w ogóle polecam ich. Zachęcam do oglądania. Co by tu jeszcze? MrAstobales, pewnie też już trochę znany jest. Ma już kilka filmików. I jeszcze jeden jakiś był. A tak, mój kolega ostatnio zaczął nagrywać nowe... W ogóle zaczął od nowa coś nagrywać. Pierwszy raz. Film z Minecrafta, niedługo pojawi się zapewne Prince of Persia. Pożyczy on ode mnie grę. I to będzie chyba na tyle. Link także będzie w opisie. A teraz cięcia w narracji. I witam ponownie. Zrobiliśmy się tutaj cięć, choć przyznam, że trwają one 2-3 sekundy góra. Serio, kupimy zawsze szczęście. Tyle gliny przy samym spawnie. Zrobimy sobie gliniankę. Nie wiem, żartuję.
Zjebałem się. Plum, plum, plum. Ma to wejść. Uff, dałem wejść. Więc idziemy w drogę poszukać jakiegoś miejsca do osiedlenia się. Spać mi się chce. Nie wyspałem się. Nie wyspałem się. Spać mi się chce. Nie wyspałem się, spać mi się chce. Co to więcej dodać mogę ja? Chyba już nic. Ta, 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 ta. Nobek ze mnie. Mój kolega ogólnie zajmuje się rapowaniem. Jest dużo lepszy ode mnie. Ale niestety nie nagrywa tego na YouTube. Dobra, co tam mówić o moich kolegach? Może bym powiedział coś o mnie, tylko że nie wiem co. Pierwszy raz coś mówię. O, tak w ogóle to zatrzymam narrację. Za chwilę znowu mnie słyszycie. Nawet będzie cięcie, on dla mnie 2-3 sekundy. Na rokach. Okej, nagrywamy narrację znowu. Chyba się nagrywało wcześniej, jak coś tam robiłem. Muszę zjeść kolację. Dobra, moment. No i tak to będzie wyglądało. Takie filmiki będę robić. Mam nadzieję, że podoba się. Jak nie, to trudno. Spać mi się chce. Spać mi się chce. Cóż więcej mogę rzec? Chyba nic. Dobra. Lecimy z tym koksem. Ślepy zaułek. Koniec gry. Game over. Bardzo się starałeś, źle wyleciałeś. Zepsułem. Ci oglądali codziennie kiedyś w niedzielę w Panu Hugo, wiedzą, o co mi chodzi. Ale musisz szybciej naciskać, bo wiesz, sygnał musi dojść. Dobra, dalej.
A więc let's go. O, cięcie. Momentik. Jest to dla mnie bardzo męczące to cięcie robić, ale tego się nie robi, żeby tylko coś robić w wolny czas. Ta, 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 ta. W ogóle myślę, że filmiki mojego kolegi będą dość ciekawe i ten tekst. Wszystkie linki, tak jak mówiłem, znajdziecie w opisie. Nie wiem, co tu więcej mówić. Oprócz tego, że mnie głowa boli, chyba nic. Ale i tak będę nagrywać. O, kolega mnie pisze, zaraz wracam. Cięcie. Okej, jestem z wami znowu ponownie. Znowu do mnie pisze. O, ty co za ludzie. Dobra, moment, zatrzymam narrację. Okej, już teraz nie powinien nic pisać. A więc lecimy dalej. Go, go, Power Rangers! No znowu ktoś do mnie pisze. Jeżeli słyszycie ten głos, przepraszam bardzo. Co ja mam poradzić? Nie wiem, przerwę narracji, ponieważ zostało już tylko kilka minut, kilka w ogóle sekund do końca filmiku. I to już będzie koniec, tak więc komentujcie, oglądajcie mnie dalej. Mam nadzieję, że będzie miał dużo publiczności. Żegnam, na razie, cześć.